Dzisiaj chciałabym się podzielić przemyśleniami na temat minimalizmu niematerialnego w codziennym życiu. Dla mnie osobiście inspirowanie się minimalizmem w codzienności sprowadza się do życia bardziej intencjonalnie, życia według własnego wewnętrznego chcę, a nie według społecznego powinnam. A więc jak żyć intencjonalnie i w zgodzie ze sobą? Myślę, że najważniejsze jest rozpoznanie własnych priorytetów i wartości, tego, czego chcemy w życiu się trzymać i tego, co jest dla nas najważniejsze. Spytajmy siebie, co takiego robię lub co chcę codziennie robić, by żyć swoim życiem, życiem, którym naprawdę chcę żyć. Kim ja jestem? Jakie są moje prawdziwe motywacje? Kim jest autentyczna ja? Po co tutaj jestem? Jaki jest cel mojego bycia tutaj? O co według mnie chodzi w życiu? Nie bójmy się zadawania sobie głębokich pytań o sens naszego istnienia i działania. To właśnie one mogą nam pomóc w nakierowaniu się na naszą własną drogę. Wyznaczajmy sobie intencje na dany dzień, na miesiąc, na rok. Wybierajmy świadomie przesłania, które chcemy, by towarzyszyły nam na co dzień. Wypiszmy sobie swoje priorytety na kartce, wypiszmy listę aspektów, które najbardziej liczą się dla nas w życiu, taką naszą esencję i codziennie wracajmy do tej listy. Niech będzie ona dla nas takim przypomnieniem o tym, co najważniejsze. Czasem trudno jest odnaleźć swoje życiowe cele, takie prawdziwie nasze. Pomocne może być zadanie sobie pytania, jeśli zostałby ci rok życia, co byś zrobiła z tym czasem? Jeśli pozostałby ci dzień życia, czego byś żałowała, czego nie zrobiłaś w swoim życiu? Albo co zrobiłabym ze swoim wolnym czasem, jeśli miałabym nieograniczoną kwotę pieniędzy? Takie pytania potrafią pobudzić nas do refleksji i zetknąć nas z naszymi prawdziwymi potrzebami oraz tym, co dla nas najważniejsze. Pamiętajmy też, że cel to nie musi być coś ogromnego czy wzniosłego. Często sami nakładamy na siebie presję i chcemy, żeby życiowy cel to było coś wielkiego. A tak naprawdę celem mogą być różne rzeczy. Możemy na przykład mieć cel, by być dobrym partnerem i budować wspierającą relację. Celem może być też prowadzenie spokojnego i prostego życia. Możemy chcieć uczyć się języków, chcieć żyć tak, by codziennie dbać o zdrowie swoje i planety. Możemy chcieć planować życie tak, by mieć spontaniczną codzienność. Możemy też mieć po prostu cel, by uczyć się życia w zgodzie ze sobą. Cele mogą być duże i pokaźne, ale mogą być też proste. I żadne z nich nie są lepsze czy gorsze, są równie wartościowe i ważne. To istotne, aby były one przede wszystkim wybrane w zgodzie z nami i z tym, co naprawdę chcemy tworzyć w życiu.
A jak znaleźć swoje pasje? Warto cofnąć się do czasów dzieciństwa i przyjrzeć temu, co wtedy do nas przemawiało, co lubiliśmy lub co chcieliśmy robić. Można też próbować różnych nowych rzeczy, czegoś, czego jeszcze nigdy nie robiliśmy. Pasje to również nie muszą być wielkie rzeczy, czy coś, na czym będziemy wiele zarabiać. Pasja to coś, czego wykonywanie sprawia nam niesamowitą radość, wzbogaca nasze życie, coś, dzięki czemu czujemy się tak bardzo sobą. Pamiętajmy też, że w życiu nie damy rady zrobić dosłownie wszystkiego i być wszystkim. Po prostu nie starczy nam czasu. Musimy wybierać. Czasem, posiadając mnóstwo różnych hobby, będziemy musieli wybrać, na co możemy przeznaczyć swoją uwagę. I to może być trudne, ale nie warto sobie wypominać tych decyzji i nie warto katować się, że nie damy rady być człowiekiem orkiestrą. Nie musimy. Wybierajmy to, co jest w danym momencie najważniejsze i za tym idźmy. Podążanie za głosem serca nie zawsze będzie łatwe. Mimo że będziemy się starać, to łatwo jest napotkać różne przeszkody w drodze do życia po swojemu. Często możemy się też spotykać z niezrozumieniem ze strony innych osób albo z naciskami, by żyć tak jak one. Warto więc uczyć się obstawać przy swoim celu życiowym, uczyć się odmawiać, chronić własnych granic. Jeśli masz z tym problem, możesz spróbować wypisać sobie kilka przykładowych odpowiedzi odmownych lub słów, które pomogą Ci pozostać przy sobie w trudnej sytuacji, a następnie ćwiczyć wypowiadanie takich zdań codziennie przed lustrem. Intencjonalne życie to również zwracanie uwagi na to, jakie myśli i schematy działania kierują naszą codziennością. To próby zaobserwowania tego, jak myślimy, jaki wewnętrzny dialog prowadzimy, czy są to wspierające słowa, czy traktujemy się jak przyjaciółkę, a może jak największego wroga. Czy wierzymy w siebie i powodzenie naszych działań, czy może sami codziennie sabotujemy nasze starania? Jakie treści nas otaczają? Czy są one dla nas pomocne i zachęcają do życia w zgodzie ze sobą? Jak czujemy się po obcowaniu z różnymi treściami? Czy są one dla nas inspiracją, a może nas dołują i denerwują? Czy te treści współgrają z naszymi priorytetami? Warto znaleźć czas na takie refleksje, przysiąść ze sobą, z notatnikiem, ze swoimi myślami i szczerze porozmawiać ze sobą. To również bardzo istotny fragment takiej intuicyjnej codzienności. Życie w zgodzie ze sobą, celebrowanie swojej codzienności i odmienności to w rezultacie zadanie na całe życie, to taki wybór, który podejmujemy codziennie, świadomie, każdego kolejnego dnia. Mimo wszystko jest to piękna i niesamowita przygoda.
W końcu jest to coś, czego praktycznie wszyscy w głębi swojego serca pragniemy. Żyć w zgodzie ze swoim własnym rytmem, tempem, blisko siebie. I tylko my sami możemy codziennie uczyć się to sobie zapewniać. Jeśli podobał Ci się filmik, to nie zapomnij polubić, skomentować i zasubskrybować kanał.